O N Z to nie tylko poważne rozmowy w garniturach podczas Zgromadzenia Ogólnego w Nowym Jorku czy podczas innych posiedzeń w biurze w Genewie. To przede wszystkim ludzie i organizacje wspierające misję O N Z, takie jak na przykład U N A P, czyli Stowarzyszenie Narodów Zjednoczonych w Polsce. Z roku na rok nasza działalność rozrasta się. Obecnie prowadzimy pięć programów z zakresu zrównoważonego rozwoju, praw człowieka, osób młodych, Polski w O N Z i oczywiście aktywizacji społeczeństwa obywatelskiego. Natomiast cała nasza praca nie byłaby możliwa bez wsparcia i współpracy z naszymi partnerami. Przede wszystkim tych z rodziny O N Z w Polsce, biura W H O, UNICEF Polska i oczywiście Ośrodka Informacji O N Z w Warszawie. Ich pomoc logistyczna i merytoryczna jest absolutnie nieoceniona. Cieszę się, że mieliśmy już okazję do bliskiej współpracy podczas szeregu różnych wydarzeń w ubiegłych latach. Dla nas współpraca z różnymi podmiotami, instytucjami i organizacjami jest absolutnie kluczowa, ponieważ wierzymy, że razem możemy osiągnąć więcej niż w pojedynkę. Razem kreować naszą wszy-, wspólną przyszłość z osobami młodymi z całego kraju. A przecież o to właśnie wchodzi w obchodach U N siedemdziesiąt pięć. O naszą wspólną przyszłość.